Dziś mamy standardowe rozpoznanie, 3 otwory 4-metrowe. Działka jest nieużytkowana rolniczo od około 20 lat. Nie widać tutaj żadnych śladów jakichś zasypanych wyrobisk. Także jedziemy w teren, zobaczymy, co tam nas czeka na miejscu. Jedynka tutaj, dwójeczka tam. Jesteśmy przy trójce. Pierwszy metr, pół metra to jest nasyp prawdopodobnie z gleby tutaj lokalnej, kompletnie luźny. Poniżej piasek drobny, mało wilgotny. I podobna sytuacja na razie w każdym z otworów. Jedziemy głębiej. Drugi metr w dół. Tutaj mamy różnicę. Na 1,50 m wchodzimy w pył piaszczysty w stanie twardoplastycznym na... Tylko kuleczka tutaj wychodzi. I poniżej mamy już piaski pylaste, wilgotne, nawodnione. I różnica polega na tym, że w jedynce i dwójce na tej głębokości mieliśmy pył piaszczysty tylko i to w stanie zbliżonym do stanu plastycznego. Także jedziemy głębiej, zobaczyć, co tam dalej. Drugi metr w dół. Tutaj mamy iły przewarstwione gliną pylastą zwięzłą. Stan jeszcze twardo-plastyczny, ale to jest 5 wałeczków, więc już blisko plastycznego. I poniżej od 2,5 metra do 4 piasek drobny nawodniony. Wodę przed chwilą mierzyłem, to jest w okolicach 1,90 m, 1,80 m w tym miejscu. Różnicę między jedynką a dwójką mamy tam, mieliśmy pyły piaszczyste też w stanie już podchodzącym pod plastyczny, zamiast tutaj tych iłów. Iły występowały jako przewarstwienia, było ich znacznie mniej. No temat ogólnie do przemyślenia dla konstruktora względem nośności.